Już za kilka dni odbędzie się kolejna edycja Polsko-Niemieckiego Festynu Sportowo-Rekreacyjnego dla seniorów i osób z niepełnosprawnościami. Oto zapowiedź wydarzenia.
W imieniu Słubickiego Ośrodka Sportu zapraszamy serdecznie seniorów na wydarzenie dwudziestego ósmego maja na polu golfowym przy Sosirze Dębowa Polana. Startujemy o godzinie piętnastej. Jest to festyn polsko-niemiecki, już cykliczna impreza, która wpisała się w nasz harmonogram imprez. Oczywiście zawsze mamy dużą frekwencję. Dobrze wiemy, że subiccy seniorzy, jak i oczywiście nasi sąsiedzi są bardzo aktywni, więc zawsze tej, tych seniorów jest dużo. Zaczynamy o godzinie piętnastej, później mamy małą, krótką rozgrzeweczkę i takie ćwiczenia bardziej sprawnościowe, rozwojowe, po to, żeby sympatycznie i przyjemnie spędzić czas wspólnie. Oczywiście nie zabraknie poczęstunku i takich niespodzianek dla naszych seniorów, także zachęcamy seniorów do uczestnic-, do uczestniczenia w tym naszym wydarzeniu. Zabierzcie ze sobą dobry humor, wygodny strój, a my zaopiekujemy się już Wami tutaj na miejscu. Widzimy się dwudziestego ósmego maja na polu golfowym Dębowa Polana przy Sosirze. Do zobaczenia.